Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony mister Voice i Rob in Kapturze. Będziemy się grać w spadanie gdzieś tam.
Siema, siema.
No dobra.
No. Możemy zaczynać.
No. Tu są jakieś napisy po angielsku, to chyba... Eh, po co czytać po angielsku? Tutaj też. No, zaczynamy.
Okej, od razu teleportuję.
Będziemy spadać i próbować nie przeżyć chyba, czy coś takiego.
Kolejne napisy. Okej, jest pierwszy level. Wygląda łatwo.
Kto pierwszy?
No, może ty.
Dobra, to ty pierwszy.
Okej. Oj, chyba nie umarłem.
Noob. Ale noob.
Ale wiem, gdzie spaść, więc... O, ale słabiak. Ciekawe, kto będzie pierwszy.
Ty jesteś...
O, dobra, już wiem, gdzie spaść. Jestem, udało mi się.
No mi też prawie. Nie, jednak nie. A którędy trzeba?
Środkiem.
Easy.
No, udało ci się, o kurde. Ogólnie też trzeba liczyć tu dźwignię.
Dobra, tutaj jakieś po angielsku. Co?
Trzeba, trzeba liczyć tu dźwignię. Jest jedna.
A co one? A co one dają?
Nie wiem, ale było napisane, że trzeba je liczyć. E, no to drugi level.
Dobra, drugi level.
Mój dom. To co, na trzy, cztery?
No. Trzy, <laughs> cztery.
trzy, cztery. O kurde, to jest ciężkie. Po prawej na dole jest bardziej.
No, prawie za pierwszym.
Okej. No, też się zabiłem na tym samym miejscu.
Super.
Jeju, na samym początku się teraz zabiłem.
Może trzeba z innej strony zacząć.
O, no. Tutaj bardziej z prawej bym spróbował. Patrz, teraz mi wyjdzie. O, dobra, nie wyjdzie mi. Blisko było. Zaraz zaskoczyłeś?
Super.
Dobra, patrz teraz, patrz teraz. Mi to wyjdzie teraz. Easy. To co?
Dobra, to skoczę tak jak... Czekaj. A, dobra.
O, udało ci się.
<laughs> No, nieźle. Ale było... Ledwo się udało, no dobra.
No, witamy po cięciu. O, super. O, to było, nice. Level trzeci.
Dużo napisów.
Las. Ej, ty się tepnąłeś? O, ja też.
No, ja już jest.
Co, tepacie?
Co? Tak, ale gdzieś na środek i co?
Ale sobie ustawiłeś tego spawna. <laughs>
Czemu jestem tutaj bez sensu? No, no.
Ale pewnie znowu będziecie tam tepać. Bo za szybko poszedły.
Co?
<laughs> Poczekaj, spróbuję to zrobić. Dasz radę stamtąd skakać?
<laughs> A czekaj, może mi się uda, tylko cały czas mnie w inną stronę się obracam jakby.
I co, warto było tak sprintować?
Łatwo, znaczy no.
Jasne.
Weź tego spawna teraz?
Co? Ej, tu jest woda, przez którą jak przelecisz, to ten. To jest dalej dziura, więc musisz się od razu wynurzyć. Bo udało mi się.
Weź mnie te teleportuj gdzieś, co? A dobra, no to już.
Stąd.
Prawie. Ale easy, Jezu, za pierwszym.
Udało ci się?
No za pierwszym. Chyba.
Jasne.
Znaczy dwudziestym dziewiątym.
O! Wygrywam. O! No, serio?
Gdzie jesteś?
No przeleciałem znowu. Ale głupie, ja nie mogę.
Ale gdzie przeleciałeś? A, co?
No bo ta woda, tam jest tylko jeden kwadrat, na który jak wpadniesz, to dasz radę.
A, no tak, też <laughs> prawie spadłem przed chwilą.
O, jestem.
Kolejny level. O, dobrze, teleportowałem się.
Okej, to będzie level lodowe góry. Trzeba wyczaić, gdzie, gdzie jest ratunek. O, o kurde. Ten level będzie ciężki.
Łatwy będzie.
Ej, to jest naprawdę ciężkie.
Nieźle.
Nawet nie wiem, gdzie jest ten ratunek.
O, ja wiem, jest na środku w ogóle, tam gdzie skaczemy od razu.
Okej, jak patrzę na ciebie i skaczę, to łatwiej mi, bo łatwiej mi unikać przeszkody, na które ty wpadłeś.
<laughs> Zabiłem się na tym samym. Tam jest tylko, tam jest jeden taki, przez którego się w ogóle nie da przejść, jakby.
Spróbowałem teraz tak środkiem skoczyć, ale to jest ciężkie środkiem.
O, easy. Ale easy, o Jezu, jak to było proste. Niemożliwe.
Serio?
No, najprostsza mapa na, na świecie.
O, też już widzę, którędy muszę skakać. O! Co? Odbiło mnie. O, dobra. Jestem. O kurde. Dobra, za pierwszym. Będzie za pierwszym.
No, na pewno. <laughs> Gdzie tam trzeba spaść?
Udało mi się.
Co?
Za pierwszym.
Ale fart.
Mogę ci pokazać, gdzie ja wylądowałem. To tutaj. Ale chyba mnie nawet nie zauważysz.
Nie, nie widzę.
O, jest dźwignia kolejna.
To jakoś po prostu do przodu skoczyłeś na, na samym początku.
Tak, na samym środku. Najłatwiej było.
Prawie, prawie.
Prawie, prawie. No jak na razie to z tobą wygrywam.
No tak.
trzydzieści jeden do czterdziestu pięciu.
Noob jesteś i tyle. Jeszcze przegrasz.
Jasne. Na samym środku. O! O, teraz już naprawdę blisko byłeś.
Drugi raz tym samym.
Potem to już nie ma żadnych przeszkód. Musisz po prostu tutaj wylądować. O, tutaj.
Jezu, jakie proste.
Okej.
Jak się z tego wyskakuje?
Dobra, jest. No po prostu odchodzisz. W tym jesteś bardzo wolny. W pajęczynie.
Dobra.
Dobra, mamy sześć dźwigni, wydaje mi się. Około. Okej. To pewnie będzie najłatwiejsza mapa.
A. Dla mnie to każda jest łatwa, za pierwszym.
Jasne. No mi się za pierwszym udało. Oj.
Ale noob.
Musisz się odbić do przodu, do przodu, do przodu.
Za pierwszym, ale easy.
Okej.
Jezu, jakie to było proste.
Jasne. Za dwudziestym.
Co są te czerwone do dookoła nas?
Nie wiem, to jest jakiś efekt dziwny.
Dobra.
Dawaj, kto pierwszy ją zrobi?
Kurde, jak blisko. A, super, znowu mam spawna gdzieś.
A ja się...
O Jezu.
O, zrobiłem.
Jezu, jakie proste.
Ale proste. No. O, jest kolejna dźwignia. To jest szósta? Podpowiedź.
A co, gdzie teraz?
No, spróbuj celować w lawę następnym razem. To ja wskoczę do lawy. O, tak. Skocz do lawy. I tutaj jest woda.
Easy.
Dobra, spróbuję samym środkiem. Może się uda.
Może do lawy trzeba, żeby cię spowolniło.
Nie, tutaj jest w samym, samym środku i w lewym górnym rogu taki jeden klocek, przez który musisz przejść. Ale prawie się udało.
O, zabiłem się, super.
W sam środek celuj.
Co tam muszę trafić w ten klocyk?
Tak, w sam środek celuj. Moje czterdzieści jeden do twoich sześćdziesięciu sześciu.
Dobra, noob jesteś.
Aha.
A, no, ale dobrze to poszło, Jezu.
O, nice.
Dobra.
Widzisz tu jakąś dźwignię? Jest sześć jak na razie.
Nie.
I tutaj nie widzę żadnej. Dobra, jest sześć.
A możesz rozwalić te, te? Te bloki?
Co mogę rozwalić? Nie, nie mogę.
A, no dobra.
Dobra, mamy sześć.
Czy to pierwsza mapa?
Mhm.
A nie, to wszystkie, na, wszystkie po kolei.
No chyba tak. O kurde, to, to będzie ciężkie. Ej, za nami coś jest w ogóle.
Tu można spaść, tu można spaść. I się nie zabić.
Tu jest coś za nami.
A to chyba trzeba spadać i się nie zabijać, czy tak? Czy nie? Nie wiem.
No trochę cheatowanie to jest dla mnie, no ale...
Nie, no tu jest tak chyba to zrobione. Bo patrz, jak szybko życie...
O kurde, jakie to jest trudne.
Nie, to trzeba po prostu zeskakiwać.
Może spróbujmy ten, spróbujmy to zrobić normalnie, a jak nie wyjdzie nam dużo razy.
To czerwone to jest to, że, że szybciej nam życie odnawia chyba, bo mi strasznie szybko.
Ja bym spróbował to zrobić normalnie, a jak nam nie wyjdzie dużo razy, to ten.
Dobra, ty rób normalnie, a ja będę sprytny.
To... Mhm.
Ale łatwe.
No, w sumie tak to łatwo. Bardzo szybko to, to życie odnawia. O kurde. No i się zabiłem.
Jezu, co za noob. Ale to jest długie, to chyba jest najdłuższe z tych wszystkich.
No a tak to sobie możesz. No i mega ciężkie.
Nie no, dla mnie łatwe. Za pierwszym razem już jestem w połowie.
<laughs>
O, mam dźwignię. No.
To jest ich siedem? siedem chyba.
Nie wiem. Co jest? No dobra, zobacz.
Ale to jest nie do przejścia normalnie ten poziom. Może on rzeczywiście jest taki, tak zrobiony pod, pod takie przechodzenie.
Ja już widzę dół. Ale łatwe.
O, jest ta dźwignia kolejna.
O Jezu.
Czyli siedem.
Bez sensu.
O, ale słabiak.
siedemdziesiąt śmierci. Dobra, teraz pójdzie szybciej.
To jest do zrobienia. Jakby to nie było do zrobienia, to to by nie było takiego poziomu.
O, prawie się zabiłem. Jakby, jakby to trzeba było inaczej robić, to by to życie się tak szybko nie odnawiało.
No zobaczymy, kto jest lepszy, czy...
Bo po co to jest?
Nie wiem. No to zobaczymy. No to ty to odpuściłeś, ja próbuję to zrobić. O, udało mi się. I co, jestem szybciej od ciebie.
Ta jasne. Pewnie, pewnie z połowy zeskoczyłeś i teraz niby, że, że to jasne.
Nie, jestem szybciej od ciebie. Nie, to jest mega proste. Wystarczy tylko z samego początku skoczyć.
To jasne.
A ty to tak robisz, słabiaczku.
Sam jesteś. Wow, za pierwszym! Jak każdą, ale jestem dobry.
Mhm, jasne. Dobra, to dawaj.
To już jest koniec? Czekaj, naciskam.
Możliwe?
No, mamy ciasto.
O, ciasta. Tu, tutaj są jakieś tabliczki. A.
Aha, tutaj jest. Kiedy, ile było tych, ile było tych dźwigni?
Co jest?
Ile było?
O, buteleczki z expem są i jest kartka. Wydaje mi się, że osiem.
Pewnie było dziesięć jak mapa.
Nie, na pewno nie.
Nie no, ale krótka ta mapa chyba dość.
Wrong, sorry.
A co tu się robi? Co tu trzeba zrobić teraz? Czy to już jest koniec kompletnie?
Dobra, wziąłem sobie papier i spróbuję inną liczbę. A ty ile ten, ile stawiasz, że było?
A co tu będzie pokazane?
dziesięć?
Nie no, no ja może dziesięć, no. Ile ma było, to tyle.
Aha, nie da się zrobić. O kurde. One chance.
A co było w tej skrzyni?
Eee, e, buteleczki z ekspem i papier.
Aha.
Czekaj, spróbuję to zrobić. A, kolejne. Tabliczki.
Tam można zejść? Czy, czy to wykopałeś, czy co? Jak się tam schodzi?
Nie, po prostu rozwaliłem to.
Weź to rozwal, bo nie mogę zejść. No, super.
O. Ale tu jest mechanizm w ogóle. Ktoś się nastarał. Ej, naprawdę.
A to co jest za blok?
Co?
Co jest za blok?
Command bloki. sześć. Aha. Tutaj sześć.
sześć było tych dźwigni?
A jakbym spróbował? Teraz?
Co?
Wrong, sorry. Ciekawe, ile tego było. sześć nie, osiem. Też nie.
dziesięć. Postaw coś tu, albo... Aha. <clears throat>
We, woo, we. Nie, tak? Udało się? Nie, wrong, sorry.
jedenaście? No.
Nie, to nie było to. To nie było sześć, osiem, dziesięć, dziewięć, ani jedenaście. To może siedem.
No to nieźle liczyłeś, jak ci wyszło osiem, a było siedem.
No ale nie wiem, czy to było siedem.
No. No to może dwanaście.
Mm, to nie było siedem.
<clears throat> Piękny świat Minecraft. Czemu mnie policja łapie i nie chce ten? No super, i mi wyłącza game moda, bez sensu.
Niby pięć powinno być.
O co chodzi?
Może coś jest zbugowane. Dzięki.
Lol. Co się stało? O, secret level, co zrobiłeś?
Jechałem kolejką. No to teraz jesteśmy na sekretnym levelu, który jest odwrócony.
Mm. Okej, no to spróbujmy go zrobić.
To jest najtrudniejszy level. Dla mnie dla pier- za pierwszym będzie pewnie.
No piszę, że można przy nim zrage quitować. Dobra, to klikaj ten przycisk.
No klikam. No jestem gdzieś.
Czy mamy się teraz spin... Aha. Mamy się... Co? Czy my mamy się wspinać?
Co, co trzeba zrobić?
To jest troll jakiś.
To wygląda jakbyśmy, jakbyśmy musieli polecieć do góry. Aha, to jest najtrudniejszy level, bo się go nie da przejść. Super.
Może jest jakiś bug, że można ten...
Co jakieś...
skakać jakoś, nie wiem.
Jak się na to naciśnie, to jakiś zając się pojawia. Albo...
Jump boost to jest. Tylko co on nam daje?
No właśnie. To...
Czekaj, spróbuję tam polecieć na górę i zobaczyć, może z góry to trzeba robić.
Aha! Co to było?
Co się stało?
Widziałeś? Nie wiem. Podskoczyłem jakoś strasznie wysoko chyba.
A, przytrzymałem spację. I coś się zaczęło, nie wiem.
A, no dobra, trzeba przytrzymać spację. Dobra. Trzeba przejść przez to i przytrzymać spację. Easy.
Nie, mi się takie coś nie dzieje.
Aha.
O, okej. O kurde.
O co chodzi? Ja nie mogę... Nie mogę podskoczyć.
Tak, tak, da się, da się. Tylko to jest jakieś dziwne strasznie.
To jest jakieś zbugowane. Weź na razie. To ja spróbuję pierwsza, potem ty. No idź sobie.
Okej.
Dobra, no.
Dobra.
<laughs> Jakbym, jakbym się ten... Do góry podskakiwał, ale się teleportuje na dół znowu.
No właśnie też tak miałem. Raz mi się udało skoczyć.
No mi też.
Może to trzeba jakoś... Nie. O, skoczyłeś.
Aha, może... Może to trzeba tylko nacisnąć raz i już potem... Czek, czekaj.
Nie.
Co za bezsens.
Ja, ja bym się poddał na tym levelu. Bo on jest jakby zbugowany. Może to trzeba wejść na sam środek jakoś tego i...
Może to jest... Może to jest jedna os- dla jednej osoby tylko.
Nie wiem.
Chyba że trzeba przejść przez dwa, czekaj. Nie, chyba nie.
Nie, nie za bardzo. Mam lepszy pomysł.
Niezły pomysł. Policja cię złapie.
O, robię to. Udało mi się skoczyć. Ska- skoczyłem.
Ja też skoczyłem, czekaj.
O.
A, no super.
Jakie to jest wysokie.
Wow, jakie, jakie to jest łatwe, ale mi teraz dobrze idzie.
Ale, ale to jest łatwe jednak.
I nawet policja mnie nie łapie.
Mnie też.
Mówił, że najtrudniejszy level, ja za pierwszym, jak zawsze.
Oj, tu coś jest. Można coś kliknąć. Dawaj, klik, kliknij to.
Hmm.
Klikaj to. Bo może to gdzieś teleportuje.
Aha, mam game moda i to rozwaliłem, jest. Weź to napraw. No klikam.
Nie tym klawiszem.
A, no tak. To weź mnie, <laughs> to weź mnie teleportuj.
Idiota. I teleportowało mnie tutaj na początek znowu.
No to to już jest koniec pewnie. No.
No okej, no to możemy kończyć tą mapkę.
To na tyle w tym odcineczku Minecrafta. Zapraszamy na kolejne odcineczki Minecrafta.
Siema.